Pokój i przebaczenie. Pokój i przebaczenie to kolejne niesamowicie ważne wewnętrzne zmysły dla osiągnięcia szczęścia człowieka, a więc ciebie i mnie. Sam Jezus Chrystus mówi, że niosę wam pokój i przebaczenie. Komu odpuścicie, i wam będzie odpuszczone. Takie przesłanie ukazuje w Ewangelii Świętego Jana. Jak na to mamy patrzeć? Każdy z pewnością doświadczył w swoim życiu lub doświadczy uczucia wewnętrznego niepokoju, a nawet wręcz wewnętrznego bólu z powodu tego, że ktoś go nie lubi, czy nawet nienawidzi. I nie zawsze jest konkretny powód ku temu. Czasem oczywiście wynika to z czegoś, na przykład złego słowa czy czynu, a czasem nawet ktoś, kogo nie znam, patrzy na mnie lub traktuje mnie z nienawiścią, nie wiedzieć czemu. Trudno to wszystko wytłumaczyć i zrozumieć. Mówi się o takich ludziach wampiry energetyczne czy diabły wcielone. Jedno i drugie odnosi się do świata duchowego i tam raczej należy szukać przyczyny. Natomiast nie zmienia to faktu, że czujesz się źle i nie możesz znaleźć spokoju. Wszelkie próby pojednania kończą się często niepowodzeniem. Dlatego Pan Jezus mówi konkretnie: wybacz mu. Wybacz w sercu i duszy, a bez względu na to, jak dalej będzie na ciebie patrzył ten lub cię traktował ten człowiek, który cię nienawidzi, i tak osiągniesz wewnętrzny pokój. A ten ból, który do tej pory trawił twoje wnętrzności, ustąpi i pojawi się pokój wewnętrzny, ale również zewnętrzny, który się rozlewa i udziela dalej. A to już jest dobry pomost do miłości bliźniego, do patrzenia na niego z wyrozumiałością, do budowania pokoju na większą skalę, początkowo środowiskową, potem społeczną, a na końcu globalną. Taką właśnie drogę wskazał nam Pan Jezus i to nie tylko z miłości do nas samych, ale ogólnie z miłości do świata. Chowanie się gdzieś w odizolowaniu, aby unikać tego rodzaju cierpienia, nie jest dobrym rozwiązaniem, gdyż tylko pogłębiasz swoje cierpienie, a Pan Jezus mówi również, że poświęcenia, ale miłosierdzia, bo sam jest miłosierdziem, kocha również tych, co go nienawidzą.
Pragnie naszego szczęścia, a nie nieszczęścia. I to już tu, na tym świecie. I dlatego zostawił nam drogowskazy, a nie nakazy. I mówił, że prawo na, ma nam służyć, a nie, że mamy stać się niewolnikami prawa. Dlatego też tak krytykował ówczesny faryzeizm, który niszczył miłość bliźniego, zasłaniając się paragrafami prawa. Obecnie widzimy ten sam trend w Kościele, chociażby w sądach biskupich, handlowaniu sakramentami i patrzeniu niektórych hierarchów Kościoła oczami dzisiejszych faryzeuszy na ludzkie cierpienie i niedolę. Również to krytykował nasz świętej pamięci papież Franciszek i przez to również był szykanowany i źle oceniany. A on tylko przypominał nauczanie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Krytykował mamonę, pychę i walkę o władzę, a więc coś, co nie powinno mieć miejsca w Kościele. Jest to ewidentnie działanie złego ducha w Kościele dla zniekształcenia jego obrazu i do zniszczenia. Uderza to również bezpośrednio w prawdziwych wierzących chrześcijan i ludzi, którzy oddają swe życie dla innych. Poświęcają wszystko, co mają, aby służyć innym i naśladować Jezusa Chrystusa. Dlatego też, aby osiągnąć ten pokój wewnętrzny i zewnętrzny, konieczne jest nieustanne przebaczanie i wskazywanie drogi miłości i miłosierdzia, aż zatwardziałe i skamieniałe serca się otworzą i zapragną wrócić do rodziny prawdziwego chrześcijaństwa, jakie stworzył przez swoje ogromne cierpienie Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel. Jest to jedyna droga do ocalenia świata przed złem i do osiągnięcia prawdziwego pokoju na wieki. Amen. A teraz kilka ciekawych informacji ze statystyki. Na świecie czterdzieści procent ludzkości wierzy w Boga. pięćdziesiąt dwa procent w Polsce wierzy w Boga. dwadzieścia procent wierzy w siłę wyższą. dwanaście procent w Polsce wierzy w siłę wyższą. trzydzieści jeden procent świata wierzy w Jezusa Chrystusa. czterdzieści procent ludzkości świata nie ma dostępu do Ewangelii.
Z dziedziny nauki. osiemdziesiąt procent fizyków zajmujących się początkami wszechświata deklaruje, że wierzy w Boga. siedemdziesiąt sześć procent amerykańskich lekarzy wierzy w Boga. pięćdziesiąt dziewięć procent amerykańskich lekarzy wierzy w jakiś rodzaj życia po śmierci. osiemdziesiąt siedem procent młodzieży deklaruje wiarę w Boga. Wśród naukowców polskich osiemdziesiąt procent geografów wierzy w Boga, siedemdziesiąt sześć procent matematyków i informatyków wierzy w Boga, pięćdziesiąt sześć procent chemików i sześćdziesiąt cztery procent medyków wierzy w Boga. Zapraszam do kontemplacji. Jezu mój, Tobie oddaję moje serce i duszę. Prowadź mnie drogą do nieba. Podążaj za tymi słowami. Króluj nam Chryste w Trójcy Jedyny i Maryja pełna łaski. Amen. Pokój z Tobą i do usłyszenia.